Siemano, mamy czwartek i zaczynamy dwudniową wyprawę. Jesteśmy nad wodą z całym sprzętem. Będziemy się szybko budować, wywozimy zestawy, wszystko Wam pokażę, ale pierw zaczynamy od obozu. No i lecimy, widzowie, dwudobowa zasiadka z dziewczyną, dlatego zacznę od obozu. A jeszcze nam został spacer. Jest jakiś chłopak, Polak. Mówi, że posiedzi do 20, 19. Ja już myślę, że będę miał obóz rozłożony, dlatego Wam nie pokażę tego. Jak już się zwolni miejscowa, że będziemy sami, to wtedy Wam ładnie wszystko pokażę. Gdzie siedzimy, jak siedzimy. Będziemy siedzieć stanowisko po prawej stronie, a główne są te trzciny, nie? Fajnie, bo wiatr wieje w prawą stronę, tam gdzie będziemy łowić, więc liczę naprawdę, że noc będzie w końcu niewyspana. Patrycha. Obóz rozbity. Czekaliśmy półtora godziny na to, żeby miejsce się zwolniło. Był tu chłopak z metodą i z federem. Połowił trochę. My będziemy się rozkładać z karpiówkami. Tak wygląda cały nasz obóz. Jeden namiot jako magazyn, drugi jako dom. Cała woda. No i zaczynamy wywozić zestawy. Zobaczymy, czy coś się uda. Liczę na to. Wywozimy pierwszy zestaw. Kukurydza PV-eczka. Zamykamy łódkę i będziemy wywozić. Pierw luzujemy hamulec. Ok. Żył łódka. Opa. Wrzucamy. No i zasuwamy. Wywozimy pierwszą wędeczkę. Łódka płynie. Namioty jeden, drugi. Kołowroteczki, wędeczki, kukurydza na naszą dwudniową wyprawę. No i zobaczymy, co przyniesie ten wypadzik. Wywiozę drugą wędkę, posprzątam stanowisko i wtedy się do Was odezwę na spokojnie. Sobie pogadamy.
I opowiem wam cały plan, jaki jest na tą wodę. No, druga wędeczka wywieziona. Jedną łowię na truskawkę, jedną łowię na nasze cytrusa. To są dwie kulki, które mi się tu często sprawdzały. Wędki wywiezione, alarmy włączone. Obóz rozbity. Zobaczymy teraz, co dalej. Trochę posprzątamy stanowisko jutro pewnie, bo jest trochę syfu. Jakieś papierki, chusteczki to sobie posprzątamy, żeby mieć ładny porządek. Idę zjeść kolację i się będę do was odzywał. Mamy, widzowie, jest przed 10 i mamy karpia. Jest patka olbrzymia ryba. Ale ładny hol. Nie, nie w drugi zestaw. Ładnie go odholujemy. Trochę. Patka podbierak, jakbyś mi tylko podała. Karpik, szybko. Dobra. Już sobie poradzę. Nieduży, ale jest. Jest pierwsza ryba. Jest nasz. Mamy to. Jest pierwsza ryba. Mamy karpia.
Idziemy z nim na matę. Od razu. Jest tam rzezimieszek. Wam go zaraz pokażę. Mamy. Zmierzymy go na początku, dopóki jest spokojny, bo jest naprawdę wariat. 55 cm. 55 cm. O, poprawię kamerę. Nasza rybka ma 55 cm. Myślę, że to coś będzie koło 2 kilo. Taki oto brzdąc otwiera nam dzisiejszą wodę. Super, Jezu, cieszę się. Pierwsza rybka. Dobra, wypuszczamy naszą rybkę. No, odpływaj. Poszedł. Pięknie, jest pierwsza rybka. Jest, mamy to otwarcie. Oby to było dopiero początek tego, co się dopiero będzie działo nocą. I oby większe. No, woda się uspokoiła. Jak przyszliśmy, to był fale, wiatr. A teraz normalnie fałta się zrobiła. Pięknie tu widać zachód słońca. No, super. Oby ryby dopisały, a będę zadowolony. Idziemy się pomału zbierać już do spania, bo myślę pół godzinki zostało, a komary tną. I będziemy kładli się spać. No myślę, że do rybki. Myślę, że na pewno jakieś obudki będą. Oby trochę większych ryb, choć z każdej będę się cieszył. Jakaś muzyka w tle gra, ja nie wiem jak to, co tu się dzieje, że w czwartek impreza na Westlandzie, ale jest. Mamy sąsiadów, dwa stanowiska obok. No, ja włączyłem czujkę ruchu. W ogóle zapomniałem o niej, że ona jest. I co, widzowie? Jest szarpnięcie. Jest ryba. Macie na żywo branie. Na żywo. Normalnie na żywo jest ryba. O, to będzie patka Eldorado. On wiedzie, płynie, że tu jest jakieś drzewo. No, będzie. Wyszedł. Mamy go.
Dzikus. Pełnołuski. Ja sobie poradzę. Ale walczy. Uciekł. Mamy go. Nie. Mamy karpia. Na żywo. Co tu się wyprawia, Patrycja? W ciągu godziny, pół godziny. I dwa różne smaki. Mamy drugiego karpia. Nie za duży, trochę większy od tamtego. Pięknie, bo pełno łuski. Taki wariacik. Sztafil też koło 2-3 kilo maksymalnie. Ale mamy drugą rybkę. 6 rano, a my po nocce mamy rybkę. Dużo większe niż te dwie pierwsze. Wywożę wędki, jedną jak i drugą. I wtedy zrobię dla Was prezentację rybki. Na razie niech rybka sobie odpocznie. Ja zajmę się wywożeniem, wywożę jedną i drugą i zacznę działać dalej. Cześć wszystkim, obudka. Piękna, zdrowa ryba, pełnołuska. Duży, dużo większy niż te dwie pierwsze. Super, cieszę się, naprawdę ta ryba robi wrażenie. Jest kolejna ryba. Dajmy mu się wyszaleć. Waleczny. Napił się powietrza. Mamy to. Jest nasz. Mamy czwartą rybę. <laughs> Taki oto dzikus wylądował na macie. Piękna rybka. Prezentacja i do wody. No uciekaj.
Pięknie. Jest godzina 10, przewieźliśmy wędkę. Na razie cisza. Zobaczymy, co dalej. Jest, myślę, za gorąco, dopiero kiedy słońce zajdzie za drzewa, dopiero wtedy się te ryby tu odpalą. I się do was będę wtedy odzywał. Cały dzień jeszcze, cała noc przed nami, więc jeszcze na pewno będzie nie jedna ryba. O, cześć widzowie. Mamy rybę, ale będzie duża. No, muszę przełożyć wędkę pod wędką. Dobra, jest. No, ten jest duży. Elegancko, piąta ryba. I truskaweczka się obudziła. Dobra. Mamy to. Mamy piątą rybę w podbieraku. Mamy następnego karpia. Ach. Dzikusek, wyprostuj się. <laughs> Nie chcę. Opa. Taki oto piękny się trafił. Chyba największy z tych wszystkich, albo podobny jak ten z rana. Piękna rybka. Wypuszczamy go od razu i czekamy na następną. Dobra, idziemy wypuścić karpika. Opa. Zabieramy naszą sztukę. Worek. Idziemy go wypuszczać. Tu sobie zejdziemy. W drugą stronę, żeby on miał ładnie do przodu gdzie wypłynąć. Taki oto piękna rybka. I się trochę nabierze. O. Jesteś gotowy? Idziemy.
No hopa. Płyń maluszku, dziękuję. I popłyń. Uff. Mamy go. No, tu mamy już kukurydzę. Zestawik. PV-eczka z cytrusem. I będziemy wywozić na miejscówkę. Odezwę się do Was po wywiezieniu już wędki. Mamy dwie ryby. Albo to jest ta jedna.
Może popłynąłeś z
Może być, ale chyba jo, no. Chyba mamy dwie ryby, albo się... O, ale większa, to jest jakaś większa ryba młoda. Pięknie. Nie, to jest branie, inna ryba. Ona niech se będzie, tam jej się nic nie stanie. Ja ją tą wyciągnę, wyciągniemy drugą. Nie, mamy dwie poplątane zestawy chyba. Albo i nie.
No, tak mi się wydaje. Bo zobacz, ona już...
Ta, jest zaplątany zestaw. Ta, no.
Masz to.
W kieszeni, ale wielki. Największa będzie. O, ale pięknie gnie wędkę. Ło, czy wy to widzicie? I znowu kulka truskawka. Jezu, ten to jest... Tego będziemy ważyć, młoda. Skawał ryby.
6 kilo?
No, na pewno. Tylko, że mam żyłkę poplątaną i żeby to odplątać, to pewnie będzie teraz... <laughs> Widzowie, nie wiem, czy wy to widzicie, co tu się dzieje na tą wędkę.
Ale to cały czas masz na jedną, nie?
No, będzie największy. Jeszcze nie chcę, ale już nałapał. Powiecie, Patka fotelek jakbyś zabrałaś. Fotelek. Dziękuję.
Nagrywasz to
Tak, wszystko jest nagrywane. Mamy. Mamy, widzowie. Odplątuję szybko drugi zestaw i pokazuję wam rybkę. Mamy pięknego 10 kilo. Ale karpia. O, super. Równe 10 kilo. Jest, na to przyjechaliśmy. Szósta ryba i największa ryba. Pięknie. Siemanko widzowie. Mamy rybę, ale ona jest bardzo mądra. Płynie nam w tego krzaka. Jest już tu blisko. Ciężarka nie ma. Będziemy... Mamy to. Jest kolejna rybka. Uff. Maluszek. Opa. I siedzi kolejna rybka. Jest taki mały glucik. Chyba z tego zarybienia, bo może z 1,5 kilograma, kilogram ma. Szybko go wypuszczam, wywiązuję znowu zestaw i znowu wywozimy. Miejsce daje cały czas kulka truskawka. Cześć, mamy godzinę 19. 7 karpi, 2 leszcze, 2 karasie. No i czekamy na więcej. Wywiozłem wędki już tak na wieczór, zobaczymy, czy coś będzie atakować, czy nie. Ta noc była fajna, bo tak do pierwszej były jakieś brania, później już była cisza i dało się normalnie wyspać aż do 8. Liczę na to, że jakieś ryby się pokażą, że coś się uda złowić. Ja jestem już zadowolony z tego wypadu, czy coś się złowi, czy nie, i tak jest już super. Mam fajnego karpia, 10 kg, parę mniejszych. Naprawdę wypad 100 na 100 na 100. Lepiej być nie może. Odezwę się do Was już przed samym spankiem. Albo przy rybie. Fajnie by było jeszcze przy rybie. Do zobaczenia. Mamy. Kolejna rybka. Kolejna truskaweczka. Wiedział, co robi. Znowu ciężarek stracony. Ładował się w drzewo i klips mnie uratował. Jest dobrze. Jest kolejna rybka. Napił się. No.
Jezu, jak amator. Chodź. No. I jest kolejna ryba. Jest kolejny maluszek. Oj, mały, ale wariat. Fajnie, już nie będę prezentował tych mniejszych. Czekamy na te duże. Ale jest kolejny. Chyba ósmy? Chyba tak. O, super. Lecimy z nim do wody i czekamy na następnego. Jest, mamy dziewiątą rybę. Jest już tu przy brzegu. I to już na koniec jest tej wędki na dziś. Tu jest. O, pomoc się żyłka zahaczyła, widzisz? Ja widziałem. Dzikus kolejny. No, kolejny maluszek. Zanurz do wody całego. Podnieś.
Siema.
Mamy go.
Kurwa, jakie to
Połóż, no nie podnoś tak, bo złamiesz podbierak. Połóż go. Uff. Jest dziewiąta ryba. Nie za duża, ale jest. Pokażę wam go. Opa. Jest dziewiąta rybka. Maluszek. Nie będę już robił mu zdjęć, tylko go wypuszczam bezpośrednio do wody. I czekamy na dziesiątą. I wypuszczamy naszego maluszka. 22, 9 karpi na koncie. Nie wywożę tej drugiej wędki już. Zostawiam tylko tą wywiezioną. Czekam na tą ostatnią rybę. Fajnie by było, jakby ta dziesiąta do oczka się trafiła. Chcemy trochę pospać po ostatniej nocy. Jesteśmy strasznie niewyspani. Dzisiaj też się nie dało. Te ryby brały regularnie.
Mieliśmy strat z 8-7 spinek, z 4 zestawy. One tutaj wiedzą, gdzie uciekać, w te trzciny wpływają, mają tam swoje miejsca. To jest dosłownie chwila. Ja wybiegam, a one są już w miejscach, w zaczepach. Zostawiam już tą wędkę, jedną już złożyłem i oby do ryby, albo do rana. Cel na wyprawę było 10 karpi. Mamy na macie co? <laughs> Skoczka małego. Ej, ej, uspokój się. Taki jak poprzednie, koło 2 kilo, może 3. Wypuszczam go szybko do wody i czekamy na następnego. 10. ryba. Pięknie. Jest sobota, koniec naszej dwudniowej wyprawy. Wyprawa mega. Mamy 10 karpi, 2 karasie, 2 leszcze. Wynik niesamowity. Ta 10 800 karp zrobił wrażenie. My już jesteśmy spakowani. Dużo ludzi się kręciło, więc też nie chciałem nagrywać. Też obok nas spali inni wędkarze, więc już jestem na parkingu, auto spakowane. Niedługo też super odcinek. Zapraszam wszystkich do subskrypcji, do zostawiania komentarzy, lajków w górę i do zobaczenia.